Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia. No i co? Przychodzę z drugą częścią e, paczki. <clears throat> O matko. <coughs> Paczki z drapek, dużo szczęścia, przepraszam was. Słuchajcie, mam takie super żelki. <clears throat> Ja wam pokażę. Zobaczcie, no fajne są. Ale ten cukier tak wpada w gardło, że aż dusi. <clears throat> I tak sobie chciałam na szybkości opędzlować ze trzy chociaż. <laughs> I się zakrztusiłam. Dobra. Dzisiaj przychodzę z drapeczkami od numeru czternastego do numeru dwudziestego siódmego. O, i ten cukier mam i w ogóle jakieś ręce dziwne. <laughs> No i zobaczymy, co się uda wydrapać. O, proszę bardzo, bardzo proszę. Muszę tak sobie będę... O, może tak. <clears throat> I co? Przybliżę troszeczkę, bo ostatnio na poprzednim filmiku ta moja ręka taka była wielka. Po co? A po co tak? A po co? O, a teraz tylko mieć parę palców. <laughs> I zaczynam od numeru czternastego i tutaj szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzynaście i trzydzieści trzy. Także bardzo proszę. <clears throat> O matko kochana. I napiszcie, co tam u was słychać, jak się macie. Yy, no w ogóle napiszcie, co chcecie. <laughs> Ja chętnie poczytam. Powiem wam, że yy, opowiem tą sytuację z Lusiem. Mogę?
Nie.
Hopie? Nie mogę?
Nie bardzo.
Mogę. No stary mówi, że nie bardzo. Co ja wam nie powiem? <laughs>
Możesz, no dobra, już niech ci będzie.
No, także Lusio, ile on ma lat? Cztery. Cztery latka ma, a ten dzieciak skąd on bierze pomysły, żeby różne rzeczy sobie myśleć? <clears throat> Czy tam wymyślać, żeby to, nie wiem, nawet myśleć o tym, to ja jestem w szoku. To dziecko stwierdziło, że jak będę w ciąży, to y, mój dzidziuś będzie miał y, jak cieplutko i wygodnie w moim brzuszku, bo ja mam brzuszek, tak.
Cieplutko i wygodnie.
<clears throat> Ja nigdy nie ukrywałam, że nie jestem chuda, bo nie jestem. No i ja mam brzuszek i, i, i to dziecko będzie miało wygodnie i cieplutko. No i co wy, co wy o tym powiecie? No słucham, jestem ciekawa, co wy... O, zobaczcie, jak ja drapię. Bardzo źle drapię. dwadzieścia osiem, trzynaście, trzy i dwadzieścia siedem. <clears throat> I dziecko czteroletnie wpadło samo na taki pomysł, no nie? Ja jestem po prostu w szoku. Skąd te dzieci takie w ogóle <laughs> pomysły mają?
Hmm.
Albo o czym oni w przedszkolu z nimi rozmawiają? Ja nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia. Yy, I tak, dwadzieścia trzy nie ma, osiemnaście, dwadzieścia sześć nie ma i szesnaście też nie ma. O, jakiś wariat.
Znowu nagrywasz, znowu jeździ.
Znowu nagrywam i znowu jeździ. Na live'ie też tak było. I powiem wam, co wam mogę powiedzieć. Albo jeszcze właśnie odnośnie, odnośnie mojej tuszy, że tak się wyrażę.
Ej.
<clears throat> No to ja tam oczywiście...
To jest erotyk?
Erotyczna warstwa nawierzchniowa, stary mówi. <laughs>
Tak.
Fakt pierwszy, jest się do czego przytulić. <laughs> To jest fakt pierwszy, fakt drugi.
To jest, to jest zaleta, która pokrywa wszystkie wady.
Tak, fakt drugi. Yy, dużo osób patrzy na takich jak ja, że mm, Boże, jak ona wygląda. Wyglądam super. <clears throat> Ja tam do siebie nie mam żadnych y, jakichś tam, wiecie, jak to powiedzieć, nie umiem mówić. Inaczej, ja siebie akceptuję, bo gdybym tego nie robiła, to miałabym jakąś depresję, a to mi nie jest wcale potrzebne. I opinia ludzka na temat tego, jak ja wyglądam, yy, jest mi obojętna, tak.
Mi obojętne.
No po prostu mam to głęboko w poważaniu. Jak ktoś chce się wypowiadać, no to niech się <laughs> wypowiada, a wiecie, ja jednym wpuszczam, drugim wypuszczam. <clears throat> I był sobie, i właśnie, no wracając, namawiam do batoników, bo teraz w promocjach siedemnasteczka przed nami. W promocjach mamy właśnie batony y, Prince Polo X X L, y, klasyczny, kokos, mleczny i orzechowy. No, dwa za cztery złote. Czyli to jest taka okazja, że no po prostu grzech nie spróbować, nie wziąć, tak? Tym bardziej jak ja obsługuję na kasie. <laughs> No i mówię do tego pana, mówię, proszę pana, no, no i co, no nie weźmie pan. I tak pan ma darmowe zakupy, no ja to bym się, o, i w siedemnastce mamy koniczynkę, bardzo się cieszę. Ja na pana miejscu bym się nawet nie zastanawiała, a ja nie lubię słodyczy, ja mówię, to weźmie pan dla dzieci. No ale to ja dzieci to już mam duże. Ja mówię to dla wnuków, chociaż wnuków to na pewno pan nie ma, bo pan tak młodo wygląda. On tak się spojrzał, tak pani mówi? Ja mówię, oczywiście. Mówię, gdzie pan dziadkiem? Taki młody mężczyzna? To przystojny, taki zadbany. Nie jedna się ogląda. No i chyba mu się to spodobało. <laughs> A ja wiecie, no ja lubię czasami jakąś głupotę palnąć tym ludziom. I facet mówi, poproszę, dwa batony. No wiecie, o, mamy piąteczkę, super. Ja się cieszę nawet jak ktoś umie, weźmie te dwa batony, bo tak wiecie, jedna osoba niech weźmie dwa, druga dwa i tak się przez cały dzień nazbiera.
I powiem wam, że on wziął te batony i zostawia mi. Ja mówię, nie, proszę pana, tam nie będę jadła, pan zobaczy, jak ja wyglądam. A on mówi, bardzo dobrze. Kochanego ciałka nigdy za wiele. <laughs> Ale to takie, no śmieszne, ale wiecie, ja to się cieszę, że ci ludzie jednak się, nie wiem, jakoś tak, no biorą, tak? No niech biorą, no dla mnie to jest lepiej. Im więcej sprzedam i im mniej paragonów wydam. Czekajcie, bo to mi krzyczy, że nie mam baterii, coś. Jak to sprawdzić? Czekajcie chwilę. Czekajcie, czekajcie. dziewięć procent, no to bez przesady, jeszcze trochę nagram. Co mówiłam? A, że im mniej paragonów, im większa sprzedaż, tym, tym większa premia, tak? Na chwilę obecną tam mi przypada jakieś siedem stów, wiadomo, że to spadnie i to znacznie. No ale, o, patrzcie, zdrapałam kontrolne, czyli tylko główna wygrana. <laughs> Ale skubańce nisko zrobili. <clears throat> Więc ja się po prostu cieszę, no niech biorą. W ogóle jak będziecie w Żyrardowie, to możecie wpaść do mnie i kupić coś, co wam zaproponuję, tak? Bardzo chętnie sprzedam. <laughs>
Hmm.
Nie no, tak się tylko śmieję. Tutaj życiowy doradca miał przyjechać na hot doga, ale się w końcu w summa summarum nie wybrał.
Mhm.
Tak coś, takiem czuła, że jak mówię zapraszam, coś tam. No. Ale no fajnie, fajni są ludzie, kurczę, naprawdę. Tylko jedyny problem mamy z, ze sprzedaniem tej bociana zero siódemki. I kiedyś jak było tak, że się mówiło, no pro, zaproponuję tam batoniki. Ja to tylko alkohol, coś tam, wiecie. I oni szli do tej wódki. Oni, nawet nie chcę wiedzieć, co mi chodzi po nodze, bo się przestraszę, będę krzyczeć. Oni, oni żadnych batonów nie, napojów nie, oni tylko wódkę albo whisky. No bo wiecie, za bony to tam, nie wiem, jakaś impreza, czy nawet żeby się samemu poalkoholizować, no to w sumie za darmo. A teraz jak ja proponuję bociana pół litra, super ekstra wódka najlepsza na świecie, no nic tak nie klepie jak ten bocian, to oni jak po złości biorą ciastka, napoje. O, i mamy koniczynkę kolejną, super, bardzo się cieszę. Pod tą koniczynką jest też piątal. I po prostu ja już z tymi ludźmi nie wyrabiam. Co człowiek im nie zaproponuje, to po prostu jest źle. Chcesz batony sprzedać? Oni biorą wódkę. Chcesz napoje sprzedać? Biorą wódkę. Chcesz wódkę sprzedać? Oni biorą batony, napoje. A u nas jest tak, że no po prostu ktoś źle sprzedał. Yy, I tak, nabił dw-, trzy półlitrowe wódki, a wydał zero siódemki, no nie? Może ktoś chciał sobie przechechmęcić, może była pomyłka, yy, po prostu też mogło tak być przy dostawie, że, że było źle sprawdzone. No bo wszystko jest możliwe, jesteśmy tylko ludźmi, mamy prawo się pomylić.
I tutaj nikt nie powie, że, że tak nie jest, bo a to mało razy ktoś się pomylił. Ale wiecie, jeżeli to się nie, jeżeli my tego nie wyrównamy, tak, zrobiliśmy taką zrzutkę, każdy się złożył po trzy pięćdziesiąt, jeżeli my tego do inwentaryzacji nie wyrównamy, to nie jest ważne, że na plusie jest, przypuśćmy, no nie wiem, właśnie te trzy butelki bociana, teraz już dwie, bo w sumie jedna to już poszła, koleżanka yy, sprzedała, udało jej się. <laughs> Także jeżeli nie uda się tego do inwentaryzacji, to tak, tamte dwie będą na plusie, no to super, tak, korzyść dla sklepu oczywiście. Yy, a te, które są na minusie, no to proszę bardzo, czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt za butelkę razy dwa i to przez wszystkich pracowników do oddania, tak? Czyli różnica jest tam siedmiu chyba złotych między połówką a zero siódemką i zamiast czternaście złotych będziemy musieli oddać yy, no, za, za całość, tak jakby normalnie nam ktoś to nabił na kasę. No bardzo to jest niefajna sytuacja. Nie podoba mi się to, aczkolwiek no ja już chyba wam nawet wspominałam, że ostatnio inwentaryzacja manko, stówę od osoby musieliśmy oddawać i my tam bardzo dużo pieniążków oddajemy i nie lubię tej pracy. Chciałabym, żeby ktoś mnie zatrudnił. Także jeżeli masz jakąś ofertę pracy dla mnie, skontaktuj się ze mną <laughs> na maila. Chętnie ją przyjmę. Nie no dobra, śmieję się oczywiście. Ale no wiecie, nie da się po prostu stamtąd uciec. Czasami mi się wydaje, że jak w C V mam wpisane, że stacja na stac-, praca na stacji paliw Lotos, to po prostu ci ludzie, tak, ci ludzie od razu, oho, baba z Lotosu, Nikuta.
Że masz pod górkę?
No i o, proszę bardzo. Oto ja, szukająca pracy, nie mogąca jej znaleźć. Niedługo popadnę w jakąś depresję, będę płakać po nocy,
Ej.
nie będę mogła spać, będę wyrywać sobie rzęsy i brwi.
Ja cię będę pocieszał.
O, stary będzie mnie pocieszał, to już w ogóle będę miała depresję i ból wszystkiego.
Ej.
<laughs> No co? dwa, trzy, sześć i czternaście szukamy, a wy trzymajcie mocno kciuki, żeby coś fajnego wpadło. Nie ukrywam najbardziej na świecie, że chciałabym wygrać coś fajnego, <laughs> żeby się przydało, bo przecież wiadomo, żeby się przydało. <clears throat> No i co? No i se drapię i słuchajcie, nie mogę wydrapać, kurde. <clears throat> Pustak. Pustak goni pustaka. Bateria niemalże rozładowana. Yy, tych paproszków mam też dużo. I szukamy teraz, a chciałam powiedzieć dwadzieścia trzy, a to numer zdrapki dwadzieścia trzy. Szukamy dwunastki, szóstki, czwórki i trzydziestki. O, wszystko da się podzielić przez dwa. Ale fajnie.
<coughs> Przepraszam. Mamy tak czternastkę, dziewiętnastkę, jedenastkę, dwójeczkę, to nie, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć też łobok, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, siódemeczka i ósemka, czyli dupa. <laughs> Czasami jak y, akceptuję właśnie tam, teraz już, teraz mi się to nie pokazuje, ale to mi się pokazywało, żeby tam samemu y, jakby zweryfikować swój film, czy mogą być reklamy puszczane, czy nie. Oczywiście widzę, że czasami, czasami, czasami są te reklamy oglądane, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Ja wiem, że, że to potrafi nudzić, ale nie wiem, ja na przykład jak jest jakiś długi filmik, o, mogę Wam podać przykład, Ewela wstawiła, yy, jak się nazywa, piątkowe, piątkowe, sobotnie, <laughs> jakieś tam krzyżówki. I ja po prostu w to weszłam, mówię, a sobie obejrzę, ale byłam w pracy. Więc moje oglądanie wyglądało mniej więcej tak, że przysiadłam, obejrzałam pierwsze trzy minuty, a później zaczął się ruch. I ten cały filmik ze wszystkimi reklamami sobie zleciał. I wiecie, jak jest taka reklama, ja tam się czymś zajmę. Nie mam z tym żadnego problemu. Czasami jak nie mam, właśnie idę na lodówki i, i też bym chciała z kimś pogadać, a nie mam z kim o tej trzeciej w nocy, to też sobie włączam jakiś filmik i te reklamy lecą i ja sobie słucham. Filmiki sobie słucham. Także ja wiem, że to jest trochę czasami męczące, bo, bo są takie reklamy, które po prostu człowieka męczą. <coughs> Przepraszam. Ja nie będę wymagała od ludzi, żeby, żeby oglądali na siłę, tak? Absolutnie, broń Boże. Jak ktoś ma ochotę, jak ktoś y, chciałby mnie tak, jakby to powiedzieć, wesprzeć, no to polecam <laughs> albo zachęcam. Y, aczkolwiek nie proszę. Nie chcę, żeby to było wymuszone, przymuszone, wiecie. Tutaj szukamy trzydzieści sześć, siedemnaście, cztery i trzydzieści. Mocno trzymajcie kciuki. Dawno nie widziałam wygranej. Mamy szósteczka, to była w poprzedniej, dwadzieścia trzy i szesnaście obok, jedenaście, trzydzieści cztery. <coughs> O Jezu, przepraszam, osiemnaście, dwadzieścia jeden i dziewięć. Także no, powiem wam. A, chyba wam nie dokończyłam mówić. No i ogólnie cały ten długaśny filmik z tymi reklamami sobie zleciał. A ja później tak patrzę, a już się skończył. No i tak to jest u mnie w robocie. Czasami coś y, mi przeleci, to nawet nie komentuję, tylko później wejdę sobie na szybciocha, jeszcze raz przejrzę, żeby coś napisać, no bo kurczę, no ja wiem, że to tak miło jest, jak ktoś napisze ten komentarz, tak?
Są kanały, które nie odpisują na komentarze, są kanały, które odpisują na komentarze. Ja jestem z tych, którzy się starają odpisywać. Ja Wam powiem szczerze, że ja uwielbiam czytać te komentarze, bo komentarze naprawdę są super. To są takie komentarze, wiadomo, że pozdrawiam i to wszystko, tak? I po prostu no ten ktoś daje znać, że po prostu był. Ja się bardzo cieszę, jak widzę, że nawet, nawet serduszko jak ktoś zostawi, czy łapkę w komentarzu, ja się bardzo cieszę, ale takie komentarze, takie długaśne, że ktoś się odnosi do tego, co ja mówię. O, dwadzieścia sześć mamy koniczynkę. To są po prostu przecudo. Ja uwielbiam czytać. Uwielbiam. O, co mogę powiedzieć? Planeta cztery, czyli nasza Sylwia, odnosi się do tego, co ja mówię w komentarzach. To są długie komentarze. Uwielbiam. Madziula, nasza Alicja w Krainie Zakupów, też odnosi się do tego, co ja mówię. To są takie dwa przykłady. I ja naprawdę, ja się tak mega cieszę, jak ja czytam te komentarze. Także wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkim bez wyjątku. Tu mamy koniczynkę, jest piąta. Za to, że jesteście, bo taki komentarz to jest dla mnie fajne wsparcie. Ja wiem, że to, co robię, to, że to ktoś to ogląda, prawda? Także bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję. No i oczywiście, wiecie, no raz w miesiącu będzie wybierany ktoś, kto, kto dostanie po prostu taki prezent ode mnie za to, że te komentarze mi pisze. Także zachęcam do pisania komentów. Ja czasami właśnie zdarza mi się, że bardzo długo odpisuję, ale ja zawsze te komentarze czytam. Zostawiam serduszko, a później <laughs> dopiero, no wiecie, odpiszę, ale odpisuję. Tego mi nie można zarzucić, że ja nie odpisuję. dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden i ostatnia szansa to dziewiątka. I tak mi się fajnie z wami gadało, że doszliśmy do samego końca. Także tych, którzy dobrze, dokładnie oglądali, bardzo proszę o niepisanie wyniku dzisiejszego odcinku w komentarzu. Niech inni też obejrzą. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję. No i co? Widzimy się, znaczy słyszymy się w następnym odcinku z kolejną częścią e, z drapeczek z całej paczki. Dużo szczęścia. Mocno trzymajcie za mnie kciuki. Dziękuję, że przyszliście. Buziaczki, miłego wieczoru. Pa, pa!